Halo, cześć. Dzisiejszy film jest właściwie komentarzem do filmu, do filmu, który był jako rolka na profilu na Facebooku. Film ten obecnie, w momencie jak nagrywam komentarz, ma około półtora miliona wyświetleń, sobie wyobraźcie. Ja sobie oczywiście porobiłem notatki odnośnie tego, co chcę powiedzieć. Nigdy tego nie robiłem, ale w związku z tym, że ten film miał tak dużo wyświetleń, miał dużo komentarzy, dużo polubień, do wielu rzeczy chciałbym się odnieść i nie chciałbym, żeby to było pominięte, więc mam lekki stres, bo jest scenariusz tego odcinka i dlatego mam przygotowaną ściągę.
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like five fifty on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right?
Więc tak, e, rolkę poniżej tego filmu prześlę Wam adres do rolki, żebyście mogli spojrzeć, jeżeli będziecie mieli ochotę, o jaki film chodzi. Rolki to są takie krótkie filmy, do minuty trwają. Ja akurat te rolki kręcę w związku z kanałem, który prowadzę dla agentów nieruchomości, Jak zostałem agentem, historia prawdziwa. I te rolki przedstawiają autentyczne, krótkie sytuacje z dnia mojej pracy, z moich autentycznych czynności. No, ja, jako powiedzmy wskazówka, inspiracja po to, żeby pokazać, jak ja to robię i, i jak, jak mi to wychodzi. Więc taki pomysł na nakręcenie tych rolek powstał około dwa miesiące temu. W tej chwili tych rolek na, na kanale jest dwadzieścia osiem. Ta rolka ma tytuł Nie podpalaj się, bądź spokojny i zrównoważony. Sukces i osiągnięcie celu wymaga odpowiedniego czasu. Nieruchomości i klienci lubią opanowanie i metodykę działania. To wartość, która, to wartość, której od Ciebie oczekują. Taki jest tytuł tej rolki i tą rolkę obejrzało do tej chwili, czyli do dwudziestego szóstego lipca, bo tak mamy, yy, półtora miliona ludzi. Ja jestem z Torunia. Toruń ma w tej chwili gdzieś tam około sto siedemdziesiąt pięć do stu osiemdziesięciu tysięcy mieszkańców, więc to prawie jakby dziesięć Toruni, Toruniów obejrzało tą rolkę. W tej rolce nikt nie miał uwag do mojego słownictwa i do prawidłowości używanych stwierdzeń, więc tutaj przynajmniej będziecie mieli okazję, bo nie wiem, Torunia, Toruni, to oczywiście możecie hejtować, komentować. Polubień ten film miał trzy tysiące dziewięćset i sto osiemdziesiąt jeden komentarzy. Pewnie do wszystkich nie będę mógł się odnieść, ale wyszukałem takie najciekawsze, najciekawsze komentarze. Jeden często się pojawiający, piana na ustach. Także dzisiaj postarałem się wytrzeć tą pianę z ust i nawet sobie wodę przygotowałem.
Że jak ta piana znowu zacznie mi wyciekać, to że, że, żebym mógł po prostu wziąć sobie łyka wody i żeby już nie było to takie niemiłe w oglądaniu. Za blisko, za blisko twarz. No, siadłem dzisiaj trochę dalej. Dziękuję za te, za te uwagi, bo one są oczywiście wartościowe. Nie ma się co na nie obrażać, trzeba wyciągać wnioski. Więc dzisiaj jest mikrofonik. Nie idę po ruchliwej ulicy, gdzie muszę trzymać telefon z mikrofonem blisko buzi, żeby było słychać to, co mówię. To jest mikrofonik, siedzę trochę dalej. Mam nadzieję, że takie obrzydzenie Was nie bierze, jak, jak, jak przy tamtym filmie. Przykre epitety, wulgaryzmy i wyzwiska. Ja powiem, zastanawiałem się, czy to usuwać, czy komentować. Natomiast y, spodziewałem się trochę y, tego w momencie, w którym będą miały większe zasięgi filmiki. Może, może później na, na końcu y, powiem, co to daje agentom nieruchomości, takie, takie filmy y, i, i, i taki hejt, do czego on nas przyzwyczaja, na co nas uodparnia. Może, może lekka zajawka, no bo sprzedawca to jest jeden z najbardziej nielubianych zawodów na świecie. My jako agenci nieruchomości jesteśmy sprzedawcami i to właściwie nie sprzedawcami nieruchomości, tylko sprzedawcami usługi pośrednictwa. Zawsze jak dzwonimy, to wciskamy coś komuś, zawsze w nieodpowiednim czasie, zawsze ktoś ma nas za akwizytorów, którzy chcą mu wcisnąć coś, czego on nie chce, już nie mówiąc o tym, że nie w tym czasie. Także yy, pozyskując nieruchomości, to jest nasz chleb powszedni tego, że spotykamy się z hejtem, spotykamy się z częstą odpowiedzią nie. Jeżeli jesteś agentem, jeżeli jesteś agentką albo planujesz być, no to musisz mieć tego świadomość, do tego się przyzwyczaić i to ćwiczyć. Na dziesięć prób pozyskania nieruchomości czasami na początku Twojej drogi spotkasz się z dziesięcioma odmowami, odmowami wulgarnymi i, i nieprzyjemnymi rzeczami. Także to między innymi jest ćwiczenie tak zwanej grubej skóry i nie brania do siebie tego, co ktoś do Ciebie mówi, tylko wyciągania z tego wniosków. Więc to odnośnie tych komentarzy. To, że his... Aha, bo powiedziałem, link do tego filmiku myślę, że będę umiał, skopiuję, dodam pod, pod filmem w komentarzu w, w YouTubie. Natomiast były też takie opinie, że to jest konfabulacja, że historia jest nieprawdziwa i że to jest wszystko wymyślone. I żebym pokazał, które to jest to mieszkanie, na, na, na które szedłem. Więc y, też dam link do oferty, no właściwie nie link do oferty, link do filmu, który powstał w mieszkaniu, które było do sprzedaży, bo oferta już jest nieaktualna. Nie wiem, czy to minęło dwa miesiące, chyba nie minęło dwa miesiące. Mieszkanie miało ponad dziewięćdziesiąt metrów.
dziewięćdziesiąt dwa metry. Oczywiście super dogadaliśmy się ze sprzedającym, z kupującym. Umowa przedwstępna została już zawarta między stronami. Mieszkanie ponad dziewięćdziesiąt metrów, wartość no, blisko osiemset tysięcy. Transakcja została zawiązana za pomocą umowy przedwstępnej podpisanej zdalnie. W tej chwili czekamy na akt notarialny, przygotowanie dokumentów, więc oferta jest już nieaktualna. Natomiast film na kanale Biura Nieruchomości, które prowadzę, Malinowski i Partnerzy Nieruchomości, no dalej sobie wisi, więc link do tego filmu oczywiście podrzucam, żebyście mogli zobaczyć, że to jest z autentycznego mieszkania. Yy, arogancki but też się często pojawiało. No to przepraszam bardzo, wybaczcie mi, tak jak mówię, to są minutowe filmiki, jak chce się w ciągu minuty przekazać dużo treści, to czasami może to tak wypadać, że się trochę mówi za szybko, może w trochę nieprzemyślany sposób, bez, bez scenariusza. Najczęściej zdarza mi się tak, że klienci nie odbierają mnie w taki sposób i, i wręcz ufają mi do tego stopnia, chociażby tak jak w tej sytuacji sprzedający z kupującym nie widzieli się, zawarli umowę w formie elektronicznej, kupujący przelał sprzedającemu na podstawie tej umowy dosyć duży zadatek, więc no, cieszy mnie to, że klienci, których obsługuję, nie odbierają mnie w taki sposób, jak to się mówi, jak mówi przysłowie, jeszcze się taki nie narodził, żeby wszystkim dogodził. Więc po pierwsze na pewno nie wszyscy klienci są naszymi klientami potencjalni, a osoby, które w ogóle są spoza tematu pośrednictwa, bo przypominam, że kanał i filmy są kierowane głównie do agentów nieruchomości, właściwie nie głównie, tylko przede wszystkim. Oczywiście oglądać film może każdy, natomiast no, tak jak to pokazały komentarze, nie każdy jest w stanie zrozumieć to, o czym mówię, no bo, bo to, to są raczej informacje y, takie już mocno y, rzemieślnicze i, i trzeba trochę podziałać, żeby, żeby wiedzieć, y, o czym się mówi i gdzie ma to zastosowanie. No i, i bardzo częsty komentarz, o co chodzi w filmie. Więc w filmie chodziło o to, że część agentów, szczególnie ci młodzi agenci, jak dostają kontakt z polecenia, bo tak było w tym wypadku, zadzwonił do mnie kolega z innego miasta, że ma znajomego, który chce coś sprzedać w mieście, w którym ja działam i czy bym się nim zajął. Także zadzwoniłem do pana i postąpiłem w taki sposób, jak opowiedziałem na tym filmie. Natomiast często jest tak, że młodzi agenci, jak dostają, to chcą szybko dopiąć, żeby klient nie uciekł. Czyli jak młody agent dostaje taki telefon, dzwoni do pana, już się pyta, gdzie ma przyjechać, z umową przyjeżdża, podsyła, podsuwa ją do podpisania, żeby umowa była podpisana, zawarta, wykorzystuje po prostu te emocje, powiedzmy czas działania, żeby złapać klienta, żeby on, broń Boże, nie zapoznał się z innymi ofertami, nie wybrał takiej, którą oceni jako lepszą. Natomiast film mówi o tym, żeby tak nie robić, że to według mnie, według mojej wiedzy i według mojego działania, a działam od dwa tysiące trzeciego roku, mamy dwa tysiące dwudziesty drugi, więc blisko dwadzieścia lat obsługuję klientów na rynku nieruchomości. Był to wcześniej rynek pierwotny, rynek wtórny, trochę rynek budowlany, więc generalnie od każdej strony.
I ja zadziałałem w tej sytuacji w taki sposób, że zadzwoniłem do pana. Pan zapytał o cenę, a to też, też była częsta uwaga, że źle to odebraliście, że ja, że ja, że tak powiem, mam jakiś problem z tym, że ktoś pyta o cenę. To jest, każdy sprzedawca o tym wie, że to jest pierwsze pytanie klienta o cenę. Natomiast klient pyta o cenę, dlatego że ma do tego prawo, po pierwsze, nie, nie możemy się na to obrażać, a po drugie, jak już zapyta o tą cenę, no, oczekuje odpowiedzi, natomiast rozmowę i bieg rozmowy powinien prowadzić sprzedawca, jeżeli jest dobrym sprzedawcą, i podanie suchej ceny w pierwszej rozmowie jest po prostu, tym bardziej jeżeli świadczysz wysokie usługi, wysokiej jakości, które są drogie w porównaniu z innymi, to, to podanie suchej ceny no to od razu Cię stawia na, na przegranej pozycji. Dlatego y, proponuję nie robić tego szybko, tylko robić to w odpowiedni sposób. Y, Jak Pan zapytał o cenę, to powiedziałem mu, że cena jest zależna od usługi, która zostanie wykonana. W ramach usługi jest wykonywanych wiele czynności. Nasza umowa, między innymi załącznik jeden z których ma, to jest wykaz czynności, zwany też cennikiem. Mamy tam trzydzieści podstawowych czynności, które są wykonywane w toku usługi pośrednictwa. Każda z tych czynności jest wyceniona. Przy różnych transakcjach różne z tych czynności się wykonuje. Przepraszam, bo mi znowu ta piana poleci. Chyba nie ma. I właśnie usługa pośrednictwa zależy od tego, ile z tych czynności podczas świadczenia danej usługi pośrednictwa trzeba będzie wykonać. Wiadomo, że nie, nie, nie przy każdej nieruchomości każdą z tych czynności się wykonuje. Natomiast, tak jak mówię, cena jest wypadkową, więc trzeba zacząć od tego, żeby ustalić, co usługa zawiera, powiedzieć, jak się będzie ją wykonywało, jaki jest plan, plan działania na, na sprzedaż nieruchomości, jaki jest planowany czas trwania. Trzeba pomóc w ustaleniu wartości rynkowej. I tak to zostało zrobione w tej sytuacji. Pan dostał, porozmawialiśmy sobie krótko na ten temat przez telefon. Później dostał Pan podsumowanie tej rozmowy na maila, razem właśnie z planem sprzedaży, z, z planowanymi czynnościami do wykonania, z określeniem wartości rynkowej, tej maksymalnej, tej minimalnej, mniej więcej określonym czasem trwania. No i umówiliśmy się, że po zapoznaniu się z tym zdzwonimy się w następnym tygodniu, w sensie ja zadzwonię, zapytam, czy informacje dotarły, czy coś wymaga dodatkowego wyjaśnienia i wtedy ustalamy, czy współpracujemy dalej, czy nie. Czyli to tak naprawdę była usługa y, przygotowania do, do sprzedaży, taka usługa przedsprzedażowa.
Dzwoniliśmy się później, panu bardzo spodobało się to, co zostało przygotowane i umówiliśmy się na spotkanie na żywo dopiero w tej nieruchomości. Po tym, po tym, jak została przeprowadzona rozmowa, jak zostało wytłumaczone, na czym polega usługa pośrednictwa, jak już w mailu została zaproponowana cena za usługę pośrednictwa, pan powiedział, że jest zainteresowany i spotkaliśmy się dopiero w nieruchomości. Tamten film, który był tak ochoczo i dalej jest ochoczo oglądany i komentowany, to jest właśnie film z drogi ode mnie z biura do tej nieruchomości, bo to są nie, niedaleko akurat te dwa miejsca. I, I właśnie szedłem wtedy, żeby spotkać się z panem na żywo pierwszy raz i obejrzeć nieruchomość na żywo, która będzie sprzedawana. Aczkolwiek nieruchomość znam, bo po pierwsze jest ona obok, po drugie budował ją deweloper, dla którego, z którym kiedyś działałem przez, przez ponad dziesięć lat, także znałem jakość i mogłem sobie na to pozwolić, żeby przygotować propozycje współpracy i oferty pośrednictwa bez oglądania wcześniej tego mieszkania na żywo. No i spotkaliśmy się, porozmawialiśmy, ustaliliśmy te warunki ostateczne, zawarliśmy umowę pośrednictwa i zaczęliśmy działać. I oto jest cała historia tego, tego krótkiego filmu minutowego, który został obejrzany półtora miliona razy, który został prawie cztery tysiące razy polubiony i który został sto osiemdziesiąt jeden razy skomentowany, aczkolwiek to są wszystko dane na chwilę sprzed nagrania tego filmu. Teraz dla agentów to, co bym chciał powiedzieć. Bo, bo tak jak mówię, kanał jest skierowany dla agentów nieruchomości, nie dla, nie dla klientów. No, nie dla, nie dla klientów. To, to, to ma być materiał edukacyjny dla agentów, którzy szukają jeszcze swojej drogi działania i zastanawiają się, jak działać. Także oczywiście oglądać może to każdy, a jeżeli drodzy klienci, albo nawet nie klienci, bo, bo klienci są trochę bardziej zaangażowani też w te filmy. Najciekawsze komentarze, dziękuję Wam za to bardzo, to są od osób, które w ogóle nie są ani agentami, ani nigdy nic nie kupywali, nigdy nic nie, nie sprzedawali, a wiedzą oczywiście najwięcej, ale jesteście odbiorcami, z których najwięcej mogę wyciągnąć. Przede wszystkim, tak jak mówię, oswajam się z tymi odmowami, które spotykają nas jako agentów, oswajam się z, z hejtami, które spotykają osoby popularne w internecie. No i, i, i przede wszystkim są też cenne uwagi, takie jak to, żeby się nie, nie pienić, nie ślinić, żeby trzymać telefon dalej od twarzy. Są jakieś takie uwagi odnośnie ubioru, stroju, więc za wszystko to bardzo dziękuję. Mam nadzieję, że do zobaczenia następnym razem. Wszystkich agentów nieruchomości pozdrawiam. Do usłyszenia, do zobaczenia. Cześć.
Like, ride with me if you ride with me, you can slide with me if you feel like five fifty on the five sticky, come get high with me, that's a deal, right?